Nowy rok szkolny tuż, tuż. Kończą się wakacyjne remonty placówek oświatowych.
Wszystkie placówki oświatowe borykają się z brakiem funduszy na remonty. W gimnazjum numer trzynaście część takich prac wykonali bezpłatnie podczas wakacji osadzeni z aresztu śledczego.
Dzięki pomocy aresztu śledczego mogliśmy zrealizować no, bardzo dużą sprawę, czyli pomalowanie wszystkich korytarzy, holi, klatek schodowych, odnowić szkołę, aby młodzież mogła przystąpić pierwszego września do czystej, nowej, świeżej szkoły.
Dyrekcja aresztu śledczego chętnie nawiązała współpracę z gimnazjum.
Jest to z pożytkiem dla wszystkich i dla nich, ponieważ mają możliwość, mają możliwość pracy, mają możliwość spędzania czasu poza więzieniem. Jest to z, z pożytkiem dla, dla społeczeństwa, no i dla służby więziennej, bowiem naszą statutową rolą jest kreowanie sytuacji, które skutkują ci, że, tym, że ci ludzie po prostu w pewien sposób zostaną wdrożeni do społeczeństwa.
Osadzeni sami zgłaszali się do pracy.
Zgłosiłem chęć między innymi, że, że, że chcę tutaj również pracować i, i komisja mnie tutaj skierowała. To takie daje mi taką radość, że ja mogę coś komuś zrobić, z czego ktoś się cieszy.
Dyrekcja szkoły jest zadowolona z wykonanej pracy.
Praca została wykonana bardzo fachowo, bardzo starannie i bardzo szybko.
Remont kosztował szkołę kilka tysięcy złotych. Gdyby pracę wykonywała wynajęta firma, wyniosłoby to około pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Łódź walczy z nielegalnym handlem na ulicach. Działania podjęte przez urzędników okazały się skuteczne. Władze Łodzi obiecują, że tego typu obrazki powinny niedługo przejść do historii. Powołano już specjalny zespół urzędników, którzy będą razem ze Strażą Miejską kontrolować tak zwanych pudełkowców. Procedura działania zespołu ma być niezwykle prosta.
Pracownicy Urzędu Miasta z upoważnienia prezydenta będą prosili osoby, które nielegalnie wchodzą w posiadanie nieruchomości, pasa drogowego, o usunięcie towaru z miejsca, w którym są. Jeżeli osoba nie zastosuje się do takiego wezwania, towar będzie konfiskowany, będzie spisywany protokół.
Później taki sprzedawany nielegalnie towar będzie trafiał do specjalnego magazynu Zarządu Dróg i Transportu. Właściciel towaru będzie mógł go sobie odebrać pod warunkiem uiszczenia specjalnej opłaty.
Jest ustalana opłata w formie ryczałtowej, wynosi ona jeden złoty od, od worka, od worka na dzień. Przy, przykładowo, jeżeli to jest dziesięć worków, więc dziesięć złotych dziennie, ryczałtowo osoba ta będzie mm, taką opłatę wnosiła.
Podobne rozwiązania sprawdziły się już w Warszawie. Łódź chce je kopiować. Warunkiem tego, że uda się i u nas, jest po prostu konsekwencja.
Jeżeli członkowie tego zespołu będą mieli determinację, że rzeczywiście chcą skończyć z tym handlem pudełkowym i pomóc legalnie handlującym, sprzedającym na targowiskach i na rynkach, To ja uważam, że się uda.
Likwidacji handlu pudełkowego najbardziej domagają się legalni kupcy. Wśród mieszkańców opinie są już podzielone.
Przecież to wygląda jak za króla świeczka, albo jeszcze gorzej, komuna, pachnie to wszystko czymś takim. No, jasne, że ludzie wówczas stracą pracę i, i coś tam, no ale no, ze względów takich czysto porządkowych i tak dalej, no brzydko to wygląda, prawda?
Jest zły obraz dla miasta, a szczególnie w centrum, na pewno.
Jeżeli ludzie mają taką potrzebę, żeby, prawda, w ten sposób pracować, zarabiać uczciwie na chleb, to nie. Tym bardziej, że wiele osób zatrzymuje się i kupuje na takich, takich miejscach.
No ale to jest nielegalne. Ludzie tam nie płacą podatków, nie płacą placowego, nic.
Wie pan, podatki w Polsce są za wysokie i to chyba każdy wie, prawda?
Akcja likwidacji handlu pudełkowego ruszy w najbliższy wtorek. Aleja Kościuszki będzie miała nowe chodniki. Trwa łódzki program Prosto chodnikiem.
Obecnie prace prowadzone są po obu stronach Alei Kościuszki, na odcinku od ulicy Zamenhofa do Andrzeja Struga po stronie wschodniej i od Zamenhofa do Alei Mickiewicza po stronie zachodniej.
Zakres tych prac to zakres obejmuje wymianę całej nawierzchni łącznie z podbudową i zastosowanie nowego tutaj podziału w tej tak zwanej dla charakterystycznego dla strefy wielkomiejskiej, czyli kostka cięto łupana i płytki dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć betonowe.
Przebudowa chodników przy Alei Kościuszki to nie jedyne tego typu prace przeprowadzane w mieście w tym roku.
W sumie około stu lokalizacji, które, które są, podlegają tej przebudowie czy remontowi chodników w mieście.
W całym dwa tysiące piętnastym roku w Łodzi wymienionych zostanie blisko sto tysięcy metrów kwadratowych chodników za łączną kwotę około dwunastu milionów złotych.